Hejka, co tam? Ej, mówię do ciebie! Jeśli masz zły humor, to po prostu powiedz. Zrozumiem. Hej, ludziska! Wiecie może, o co chodzi temu chomikowi? Zaczynam się martwić. Dziwnie się zachowuje. Co się stało? No już, dlaczego nie biegasz w kółku? Sue ci nie pozwoliła, czy co? A, już rozumiem. Wstydzisz się kamery. Zaraz to naprawię. Co chomiki lubią najbardziej? Aha. Okej. Gdzie to jest? Tego nie potrzebuję. O, mam. Trzymaj marchewkę, proszę. Chcesz? Nie masz ochoty? No trudno.
Hej, co tu się dzieje?
Nic takiego, rozmawiamy sobie.
Dziwne, bo słyszałam tylko ciebie.
Nie no, coś ty, śpiewaliśmy i w ogóle.
Śpiewaliście? Jakoś ci nie wierzę.
Pomocy, ludzie!
Jeśli chcesz się z kimś zaprzyjaźnić, będziesz musiał przestać atakować ich lawiną pytań.
Częstowałem go marchewką.
Co o tym sądzisz?
Wow! Hej, podoba wam się jej pomysł?
A tak przy okazji, nasz puchaty przyjaciel wciąż nie ma imienia. Pomożecie? Wpiszcie swoje propozycje w komentarzach. Wybierzemy z nich najfajniejszą. Lubicie labirynty tak jak my? Dajcie znać w komentarzach.
Sue, nie sądzisz, że ten jest banalny?
To co proponujesz?
Zrobić takie 4.
Świetny pomysł. Każdy kolejny będzie nowym poziomem. Użyjemy różnych kolorów, żeby były jeszcze ładniejsze.
To do dzieła.
Ten będzie bardziej skomplikowany.
Wiem, co rysujesz.
To będzie niezwykły labirynt.
O, ten jest okrągły.
Zgadza się.
Też coś zrobiłem.
Świetnie, podoba mi się. Potrzebujemy jeszcze dwóch wzorów.
Może wykorzystamy tę tubę?
Pokaż.
Trzymaj!
Mam nadzieję, że nasz chomik się tu zmieści. Okej.
Dajcie łapkę w górę, jeśli podoba wam się pomysł z czteropoziomowym labiryntem.
Sam, co o tym sądzisz?
Genialny! Pora go zbudować!
Dobra, dokończymy później.
Okej. Sue, Sue, patrz! Nasz nowy kolega chce przetestować labirynt.
Każdy poziom powstanie na takiej tekturowej podstawce. Pierwszy labirynt będzie w całości wykonany z kartonu. Sam!
Już, już, wszystko prawie gotowe. Trzymaj, wyciąłem części.
Wow, co my tu mamy?
Nie trzeba sprawdzać. Od razu przyklejaj.
Okej, Sami. Ten labirynt będzie dosyć trudny, ale to się okaże później.
Pamiętaj, żeby to przykleić.
Dzięki!
<laughs>
Sam, muszę cię pochwalić. Naprawdę się dzisiaj świetnie spisujesz.
Oj tam, oj tam. Możesz mi mówić mistrz tekturowych labiryntów.
<laughs> Zapiszę cię tak w telefonie. Patrzcie, pierwszy poziom gotowy. Wygląda ekstra.
No raczej, w końcu to ja wszystko wyciąłem. Zabierzmy się za następny labirynt.
Ten będzie okrągły.
Trzymaj.
Nie, dzięki. Piłeczka nie będzie nam potrzebna. Będziemy zwijać tekturę. Zgodnie z naszym projektem musimy ją nieco zaokrąglić, dlatego nie może być zbyt gruba. Zabierajmy się do pracy.
Ciach, ciach, ciach. Jestem kartonowym królem.
<laughs> Musimy się pospieszyć, bo Sam już kończy przygotowywać części na kolejny labirynt.
Dokładnie przyklejaj. Wszystko sprawdzę.
Podoba mi się nasz okrągły labirynt. Jeszcze chwilka i będzie gotowy.
Co tak długo? Zaraz kończę wycinać części do następnego. Ech, chomik też się nie może doczekać.
Jak mnie będziesz popędzał, to nigdy go nie skończę. Nie sądzisz?
Który labirynt bardziej wam się podoba? Pierwszy czy drugi?
<laughs> A co z trzecim i czwartym?
Bardzo śmieszne.
Może zapytamy widzów na samym końcu, kiedy wszystkie będą gotowe, co? I wtedy wybiorą najlepszy.
Dobra, wpiszę numer w komentarzach.
Musimy teraz jakoś przykleić te części. Już wiem.
Uważaj na ostrygi.
Jakie ostrygi?
Jak to jakie? Te przecież.
<laughs> Chodzi ci o ostrogi.
Ostrygi, ostrogi, jedno i to samo.
Biedactwo. Dobrze, że następny labirynt nie jest aż tak skomplikowany.
Już nie mogę się doczekać, aż wpuścimy tu chomika. Ale się będzie cieszył.
Trzeci poziom skończony. Hurra!
Pełno tu ostryg, brrr.
Okej, ten etap będzie bardzo ciekawy.
Zapomniałaś o czymś?
Dzięki, w samą porę. Najpierw musimy podzielić naszą platformę na 4 części. O tak.
To nie przypomina labiryntu. Bardziej domek hobbita.
Ale patrz na te obrotowe drzwi.
A tuba? Gdzie ją zamontujemy?
W tym
Martwię się tylko o to, czy chomikowi się spodoba nasz labirynt.
musimy jakoś zagospodarować te dwa kąciki.
Nie, zostawmy tak jak jest. Mamy już drzwi obrotowe i tubę.
Ale to za mało. Wypełnijmy. Na przykład tym.
Teraz to będzie się musiał napocić, żeby wyjść z labiryntu.
A ja uważam, że wygląda na pewno będzie wyzwaniem.
Uwaga wszyscy! Czas na ostatni labirynt. Zgadnijcie, jaki będzie miał kolor. Zgadza się, czerwony.
Ten to łatwizna.
Wow, włoski.
Włoski.
Bo wszystkie ścianki wyglądają jak spaghetti. Są długie i faliste. A wy ludziska? Jaki makaron najbardziej lubicie? W komentarzach. Ja uwielbiam ten po bolońsku.
Wydaje mi się, że jesteś głodny Sam. Dlatego wszędzie widzisz spaghetti.
Włoski labirynt gotowy?
Tak.
Hurra! Możemy zacząć zabawę!
5-poziomowy labirynt. Tego jeszcze nie było na naszym kanale. Łapka w górę dla naszego maratończyka. Startu. Start! Dalej.
Tak, tak! Jeszcze dajesz, dajesz, chomiku!
Tak, tak, dobrze.
Trzymam kciuki! Wierzę w ciebie! Zostaniesz nowym mistrzem labiryntu, prawda?
Dalej.
Przecież!
Super! Nie oszukuj, wracaj!
Spryciarz z niego! <laughs>
Tak jest.
Pierwszy poziom był prosty, zawodnik czuje się pewniej.
Nie zapomnij.
Zobaczmy, jak poradzi sobie z drugim. Dajesz, dajesz!
Ślepa uliczka. Chodź no.
Dokładnie! O to chodzi! Jeszcze trochę!
Tylko tak dalej.
Jeszcze!
Wow, co za prędkość!
No dalej! Robi się coraz ciężej. Dasz radę! Kibicujemy ci z całych sił!
Spokojnie, Sam. Doskonale.
Teraz moja ulubiona część. Sue, może mu pomóc?
Wszystko jest pod myśli. Nasz chomik jest bardzo mądry.
Zabawki mu się średnio podobały. No cóż.
I sztuczna trawa go nie zmyliła.
Tam. Jeszcze!
Wspaniale! Nie spodziewałam się, że to będzie takie ekscytujące.
Dalej, dalej!
Jeszcze kilka... Tak jest!
Prawie?
Super! Jeszcze tylko trochę. Tak! Mamy zwycięzcę!
5-poziomowy labirynt? Zostawcie łapkę w górę!
I subskrybujcie nasz kanał. Do zobaczenia!